Witam Państwa w poniedziałek 27 października. W dzisiejszym wydaniu wiadomości Telewizji Imperium o mocnym, a nawet bombowym rozpoczęciu tygodnia. Będą także informacje dla kierowców, tym razem tylko dobre, a na koniec coś o seniorach i dla seniorów. Agnieszka Baron, zapraszam. Poniedziałkowy poranek rozpoczął się dla pracowników instytucji miejskich i ich klientów nie lada niespodzianką. W Katowicach, Gliwicach, Będzinie, Częstochowie i Zawierciu odebrano dziś rano telefony i maile z informacją o podłożonej bombie. W naszym mieście cztery instytucje dostały takie ostrzeżenie: Urząd Miejski, Urzędy Skarbowe i Prokuratura Okręgowa. Poza prokuraturą wszystkie pozostałe instytucje ogłosiły ewakuację. Policja wraz z saperami wykonała standardowe akcje przeszukiwania budynków. Niecodziennie dane nam jest przekazywać takie dobre informacje drogowe. Pracę na węźle Gliwice-Sośnica udało się zakończyć przed czasem. Wymieniono tam urządzenia dylatacyjne na jezdni w kierunku Krakowa. Ułożono nową warstwę ścieralną nawierzchni, odtworzono również oznakowanie poziome. Mimo że na uporanie się z tym zadaniem wykonawca miał czas do połowy listopada, wszystko było gotowe jeszcze przed weekendem. Kierowcy mogą więc odetchnąć z ulgą, bo na czas remontu wyłączona była jezdnia zasadnicza relacji Wrocław-Katowice, a ruch odbywał się po jezdni zbiorczej. Z prognoz Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że osoby starsze w wieku co najmniej 65 lat za 20 lat będą stanowiły prawie 1/4 ludności Polski. Oznacza to wzrost o 10% w stosunku do roku 2007. Między innymi dlatego Zarząd Budynków Miejskich w Gliwicach postanowił wykonać ukłon w stronę seniorów i osób niepełnosprawnych. Gliwicki ZBM ogłosił niedawno konkurs na projekt dwóch innowacyjnych budynków, które mają stanąć w centrum Gliwic, tuż przy ulicy Warszawskiej.
To będą mieszkania dostosowane do osób niepełnosprawnych, łącznie z terenem, który będzie dostosowany dla takich osób. Będą to mieszkania małe, dwu-, trzypokojowe, z jedną sypialnią, z dwoma sypialniami. W tym budynku komercyjnym będzie można kupić mieszkanie, tam będą też miejsca parkingowe. Natomiast w tym drugim budynku będzie można wynająć. Będziemy współpracować z MOPS-em. Dwa mieszkania chcemy przeznaczyć, na przykład jest taki pomysł dla dzieci dorosłych, właśnie wychodzących z domu dziecka, które w zamian za zamieszkanie w takim budynku, w tym budynku będą mogły prowadzić jakieś nieformalne W nieformalną opiekę nad osobami zamieszkującymi Centrum 50+. Jest przewidziana i przychodnia, i centrum rehabilitacji. Chcielibyśmy maksymalnie wprowadzić program fizjoterapii. Chcielibyśmy, żeby była przychodnia z gabinetem konsultacji geriatrycznej. To byłoby idealne. Chcemy, żeby był basen do gimnastyki dla osób trzeciego wieku. Chcemy, żeby były pomieszczenia kawiarenki, żeby można było się spotykać, żeby można było integrować się ze sobą, żeby rodziny odwiedzające, osoby zamieszkujące mogły ze sobą się spotkać na terenie zielonym, w mini parku.
A czy chcieć znaczy móc, tego dowiemy się najwcześniej za 2 lata, kiedy ma się zakończyć budowa obiektów. Ta impreza nadaje rytm gliwickiej jesieni. W sobotę w Centrum Edukacyjnym imienia Jana Pawła II odbył się finał festiwalu Rytm Gliwice, któremu patronowała Telewizja Imperium. O laury walczyły najlepsze zespoły i soliści wybrani spośród setki amatorów śpiewu, którzy prezentowali się na castingach.
Dajesz mi tylko trzy krótkie sny.
Zwycięzca dzisiejszego finału otrzyma nagrodę pieniężną, ale nie tylko pieniężną, w wysokości 1000 złotych. No i oczywiście sławę tutaj naszą rytmową wystąpi też pewnie na następnym rytmie, także naprawdę jest o co walczyć.
W słońcu i we mgle szukaj mnie, cierpliwie dzień po dniu. Piechotą będę szła.
Patrzę na zegarek, zbliża się już powoli godzina 17, a to oznacza, że już kilku młodych artystów wystąpiło na tej scenie za mną w Centrum Edukacyjnym imienia Jana Pawła II w Gliwicach z okazji finału festiwalu Rytm Gliwice. To już szósty finał organizowany przez Fundację Rytm Gliwice. Dzisiaj na tej scenie za mną występuje ponad 20 młodych artystów, którzy walczą o tytuł laureata festiwalu, a także 1000 złotych, ponieważ to jest właśnie nagrodą główną dla laureata. Również są pozostałe nagrody, takie jak na przykład nagranie teledysku, a również to, że laureat tej edycji festiwalu będzie pojawiał się również w naszych lokalnych i regionalnych mediach.
Dziękujemy.
Zwycięzcą szóstej edycji festiwalu Rytm Gliwice została Sylwia Lipka, drugie miejsce zajęła Anna Buczkowska, a trzecią nagrodę przyznano Aleksandrze Płóciennik. W niedzielę judocy z całej Europy spotkali się w hali przy ulicy Akademickiej, by jak co roku powalczyć o złoto Szoguna. Podczas turnieju odbyło się też uroczyste pożegnanie kończącego karierę trenerską Eugeniusza Olejniczaka.
Wicemistrz Polski seniorów, medalista turniejów i pucharów europejskich.
No, nie może tutaj wystąpić każdy, są zaproszenia, także no, jest mocny turniej, tak, wybrańcy tylko. Większość ogólnopolskich nawet turniejów rangi Mistrzostw Polski nie spotyka się z taką publiką jak tutaj, bo przychodzą tylko ci, którzy jakby znają judo, wiedzą, o co chodzi, a tutaj są osoby po prostu całkiem obce, które może nawet nie mają pojęcia, jakie są zasady, ale jest ich dużo, także to na pewno warto coś takiego organizować.
Chciałbym, jak to mówią, też i podziękować wszystkim za to, że współpracowali, trenowali ze mną, zawodnikom, rodzicom, no i zarządowi AZS-u, nie? No i, ale trzeba dać, jak to mówią, szansę młodym trenerom, żeby ja już swoje, jak to mówią, trochę zrobiłem, nie?
Gdybyśmy tak chcieli podsumować te 35 lat, pewnie, że się nie da w 2 minuty, ale co takiego najbardziej utkwiło panu w pamięci z tego okresu?
No, zdobycie Mistrzostwa Polski drużynowego w juniorach młodszych, no i no, z 5 razy przynajmniej wicemistrzostwo Polski, nie mówiąc tam o brązowych medalach, no i wychowałem tam po prostu dużo mistrzów Polski, wicemistrzów, jako juniorów młodszych i juniorów, nie?
Kolejne wydanie wiadomości już jutro w telewizji Imperium, dostępnej w sieci kablowej Imperium Telecom i na stronie internetowej tvimperium.pl. Zapraszam jeszcze do obejrzenia prognozy pogody na wtorek. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.